Hi Besties, witajcie w dzisiejszym odcinku. W ogóle widzieliście, jaki dzisiaj wyfitowany byłem, kurwa? Dzisiaj tak o. E, a gdzie są te? Czekaj. Ja dzisiaj taki o, o, człowieku, wiosenny fit. Ej, kurwa, ze słuchawkami wyglądam jak cwaniak. Bez kurwa, o, słuchawek wygląda to dziesięć razy lepiej. Bez słuchawek wyglądam jak człowiek, kurwa, ale te słuchawki totalnie psują całą kompozycję. Bez słuchawek tak. Ja od tego jedzenia mam takie czerwone usta, całuśne? O kurwa. Jeżeli podoba wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek. Przyszła, przyszła nowa lufa, widzowie, przyszła nowa lufa. Przyszła nowa lufa. Mm, przyszła nowa lufa. Patrz kurwa to. Panasonic, Lumix zrobili coś, co jest dla mnie kurwa dalej nie, dalej ja tego nie pojmuję. Chłopy zrobili pięć różnych obiektywów, które mają pięć różnych ogniskowych i każdy z nich ma takie same wymiary i bardzo podobną wagę. I jak oni to kurwa zrobili? Nie mam zielonego pojęcia. Prawdopodobnie zagięli kurwa prawa fizyki. Ale patrz to. Patrz to. Najpierw zamontuję pięćdziesiąt. Look at this. To jest pięćdziesiąt. Znajdź mnie. To jest pięćdziesiąt. I teraz patrz kurwa, jakie to jest dziwne w chuj. Ten obiektyw ma ogniskową osiemnaście, a ten obiektyw ma ogniskową osiemdziesiąt pięć. A mimo to wyglądają identycznie. Jak? Nie mam zielonego kurwa pojęcia. Ale patrz teraz, patrz teraz to. Patrzysz na to? Patrz kurwa, jaka, jaka będzie lufa teraz. To jest pięćdziesiąt milimetrów, a teraz montuję osiemdziesiąt pięć milimetrów. Uwaga, ja myślę, że będę musiał kurwa na łóżku się położyć, żebyście mnie widzieli teraz. O kurwa. O. O, dopiero teraz mnie widać. Jak coś widzowie, ja tego wąsa jeszcze nie golę, bo generalnie to ja bym się już ogolił dawno temu. Ale nie ogoliłem się z jednego prostego powodu. Są nim, tak jak się domyślacie, pieniądze. Ponieważ będziemy mieć współpracę, będziemy mieć współpracę widzowie z Philips OneBlade, więc yy, jeszcze oszczędzam zarost, żebym mógł go na TikToku ogolić. Bo mam nagrę, znaczy nie wiem, czekam na akcept, ale jak się zgodzi, jak się zgodzi Philips OneBlade jeszcze, żebym TikToka nagrał, to zrobię takiego TikToka, że się golę na tym TikToku. Najlepiej to by wyszło, gdybym ogarnął do tego projektu Krystynę Czubówną albo Tomasza Knapika. No Tomasz Knapik niestety nie żyje, więc została pani Czubówna. Ale nie wiem, ile ona może sobie policzyć za taką usługę. Ale no, myślę, że to by fajnie w chuj wyszło, gdyby ona była lektorką na tym TikToku. Dobra, poka tą fagatę, poka tą fagatę. Patrzę tego kurwa YouTube. Fagata. Ej, nie ma teledysku! O kurwa, jeszcze Natsu wydała tą nutkę swoją. X D. Ej, no Fagata nie wypuściła tej jeszcze teledysku. Jasper Sad. Na, nuta Natsu giga gówno. No nie spodziewam się, żeby to było coś ten. Zapalę. Tak, Hakser. To było tak, że w piątek, w piątek, mu, w piątek mi się strasznie chciało jarać. I mówię do Oliwii tak, kurwa, ale mi się chcie, chce jarać. A ona mówi tak, to se pierdolni. A mówię tak, to se pierdolnę. No i pojechałem do Żabki, powiedziałem, że poproszę fiol- ten niebieski wkład do Logica. Wróciłem do domu, wziąłem dwa buchy i już mi się odechciało jarać. No ale już dojaram do końca i znowu mi się nie będzie chciało przez pół roku. Jak to zmarnowała lato sama? A to co z Dubielem? Rozstali się?
Tak, zmarnowałam całe lato, sama nie wiem. Słaby tekst, Znowu leci na D M.
Słaby tekst to ja w tej chwili słyszę, Natalia. Mówiła, że ta piosenka z gówna do niczego nie nawiązuje? No dobra, to ja od dzisiaj zostaję polskimi Suicide Boysami. Za tydzień nagrywam nutę o tym, jak kurwa biorę leki na receptę i mam kurwa w kieszeni. Git, git. Ile to ma streamów na Spotify? Jestem ciekaw, czy są ludzie aż tak popijani, że mogą tego słuchać na... że mogą tego słuchać normalnie kurwa na, na telefonie. trzydzieści sześć tysięcy kurwa streamów. X D. Jedyne, z czym mi się kojarzy V K I, to z jakimiś klipami z G T A pięć, z, które wygląda gorzej niż San Andreas. Jedyne, z czym mi się kojarzy V K I, to z rozjaniem najlepszej płyty Shaftera, kurwa. Sorki, ale takie są fakty. Rozpierdolił najlepszą płytę Shaftera, kurwa, i jeszcze na końcu wali N-wordami. Nie no serio, no patrz! No patrz, ja nie żartuję. Camel toe. On tu na końcu się wpierdala i wali normalnie flex on this y, braciaks, nie?
Flex on these niggas. Flex on.
No to tym bardziej kurwa o chuj chodzi, nie? Ale nie, no naprawdę. Słuchasz tej nuty? O, jak słyszysz Billie Jean, to skipujesz do następnego utworu. A tak, gdyby nie V K I, to ten album byłby ten out of ten. Serio. Jakoś ten V K I totalnie mi kurwa nie siedzi. A co mam wam widzowie powiedzieć, no? Myślę, że pierwszą osobą, która powinna zostać skazana za cały ten film, to jest operator kamery albo montażysta, bo jeden z nich zrobił jakiś totalny kurwa underexpose albo overexpose i tu jest kurwa totalne szumy są w tych kurwa rogach tu. O tu i tu, widzisz? W tych miejscach. Myślę, że to, myślę, że to chyba bardziej montażysta coś odkurzył przy montażu. Ej, w ogóle widzieliście dzisiaj dramę Kasaczka, kurwa, na Twitterze? Nie? No to generalnie jest taka drama, że... Znaczy drama nie drama, nie, to, to tak wiecie, ja tak troszkę podkręcam. No ale generalnie Kasaczek dał post z screenshotem kanału Rybsona. Wstawił screena po prostu jakby tego, że, że filmików z mikrocypkiem już wyszło z dwadzieścia. No i napisał, że ile można. No i tam ludzie się do niego tam z go totalnie jak kurwę. Potem yy, pod tym głównym postem Kasaczek wyłączył komentarze, potem cytował swój własny tweet i tam ludzie też dalej po nim jechali i potem skończyło się na tym, że żeby jakby zakończyć konflikt, jeżeli to można tak nazwać, to prosił Rybsona, żeby poszli na priv. No ale no to nie wiem, no to zaczynasz dyskusję publicznie, potem nagle chcesz, że wracamy na... <clears throat> to chodź jednak na P W i no to tak... Hmm. No nie wiem, czekajcie, może wam to po prostu pokażę, co? O, najpierw było tak. Tutaj dał ile można, tutaj, tutaj koniec końców wyłączył, wyłączył odpowiedzi, bo dużo ludzi, na przykład Lewus napisali, że w czym ci to przeszkadza, tutaj, że na przykład właśnie Mandziu się podpiął, albo co złego robi Rybson i tak dalej. No i potem, i potem Kasaczek napisał tak: w chuj macie kruche ego, jeżeli dopowiadacie sobie całą historię do dosłownie dwóch słów, piszecie jakieś zjebane komentarze i tak was to boli. Nie piszę takich postów, żebyście się ze mną zgadzali, zgadzali czy nie, tylko żeby wywołać dyskusję. No to wiesz, chcesz wprowadzić dyskusję, a potem jak nagle ją wyłączysz po kilkunastu godzinach, bo, bo chłopy się nie zgadzają z tobą. To przynajmniej tak to wyglądało, nie?
Ej, w ogóle, kurwa! Zapomniałem wam powiedzieć. Zapomniałem wam powiedzieć, ale wczoraj wieczorem wypełniłem pewien taki dokumencik. Taki tam, takie kilka rubryczek wypełniłem. Czy się uda? No daję na to, no tak kurwa z trzy procent. Tak z trzy procent na to daję, gdyż wypełniłem wczoraj aplikację na zostanie ambasadorem Twitch. Myślę, że się to nie uda, dlatego powiedziałem, że tylko trzy procent, ponieważ nie jestem streamerem anglojęzycznym i myślę, że to już jest pierwszy argument, który mnie totalnie skreśla. Ale może będę zaskoczony. Jeżeli się uda, no to powiem wam, że wow.
Ranking.
O, rankingu lodów nie widziałem. Ranking seriali, warzyw i owoców. Dawaj.
Moje ulubione lody. Jakie lody lubię jeść? Miejsce pierwsze. Limon. Limon może być wanilia.
To moja dziewczyna od zawsze jadła ostre i jakiś czas temu wzięliśmy tego samego ostrego kebaba, ona jadła jak gdyby nigdy nic, a ja cały czerwony ze łzami w oczach tak bardzo, że aż się ze mnie śmiała iks de de.
No to ja tak z Oliwią miałem, no. Że ja jadłem, ja jadłem tego łagodnego, tego ostrego, znaczy tego mieszanego i, i było git, a Oliwia jak jadła swojego mieszanego, to mówi ja pierdolę, ale ostre. A mówię, to jest dla ciebie ostre? Ona mówi, ostre. Ty, ona już nawet nie, nie mówi nic, tylko po prostu napierdala te liczby. Patrycja de Official to jest taki kocur, nie?
Ranking słodyczy. Zaczynamy, uwaga. Tego to nie kojarzę, miejsce ósme.
Tego to w ogóle nie kojarzę.
Tego cukierka nie znam.
Tego to w ogóle nie.
Estel, miejsce trzecie cukierek.
O, jadła. Milky Way.
To kojarzę, kiedyś jadłam. Twist.
Twix. Twist.
Miejsce pierwsze.
Dobry jest Twix, to prawda.
Mars, miejsce czwarte.
Tego to w ogóle nie.
Miejsce piąte.
A o kurwa.
Snickers, miejsce szóste. Znam te miejsce siódme. Mamy właśnie ranking wszystkich słodyczy.
Yeah. Znowu wbijam do dziobana kleić wersy. Yeah. Jest dziesiąta rano, ta zajawa to autentyk.
O, a te wersy to prestiż. Jest dziesiąta rano, już mijam parszywe gęby.
Ja przechodzę przez ten blok samotnie, w bicie gra mi w pętli. Ja przechodzę przez ten blok samotnie, widzę dzioban kręci.
Nie, nie, nie. Teraz wjeżdżam.